Siemanko, z tej strony Tosiek Beka, gra bez mleka. W dzisiejszym poradnik, w dzisiejszym odcinku pokażę wam poradnik, jak połączyć pada od Xboxa z systemem operacyjnym Windows osiem. Jest na to sposób. Potrzebne nam jest urządzenie X, y, Wire Receiver, które można zakupić w sklepach internetowych lub łącznie z padem. Ja miałem łącznie z padem, ale zgubiłem oprogramowanie od pada. No. I tak, to trzeba po, pierw połączyć Xbox Wireless Receiver z komputerem. Powinno się zaświecić takim zielonym kolorem. A następnie włączyć pada. U mnie się już wyszukiwało, bo połączyłem wszystko razem. Żeby połączyć, wyszukać, spróbować wyszukać, trzeba przytrzymać oba przyciski. Ale u mnie już się zrobiło i samo się wyszukuje. Teraz przejdźmy do oprogramowania. Dobrze, jesteśmy już w op- oprogramowaniu. Należy teraz przeciągnąć, po-, pójść do prawej krawędzi ekranu i żeby wyświetliło się nam takie, taki pasek z urządzeniami. Naciskamy ustawienia, naciskamy informacje o komputerze. Jeśli ktoś ma oprogramowanie, yy, ktoś, jeśli ktoś ma inny język, to będzie P C Information. Naciskamy o informacje, naciskamy menadżer, menadżer urządzeń i powinno być u niektórych inne urządzenia lub urządzenie perfekcjonizujące Xbox trzysta sześćdziesiąt. U mnie jest to. Naciskamy prawym klawiszem myszy. No i tu już u mnie nie ma tego. Albo jeszcze sprawdzimy. Nie, jednak będzie. Naciskamy to, taką, tą strzałeczkę prawym kla-, lewym klawiszem myszy, po, następnie prawym i aktualizuj oprogramowanie systemowe. Perfekcjonizuj mój komputer w poszukiwaniu oprogramowania sterownika. Naciskamy to, naciskamy tutaj, nie, nic nie już ustawiamy, naciskamy dalej. I komputer sam powinien już pobrać. U mnie już jest to zrobione, więc już koniec tego poradnika. Siemanko wszystkim, cześć! Dajcie suba lub lajka. Pozdrawiam.